Klasycznym procesem metalurgii proszków jest prasowanie jednoosiowe, jednostronne, w którym to procesie możemy wykonać elementy proste, ale również o bardziej skomplikowanych kształtach, jak koło zębate wytworzone przez firmę Miba. Koła te są produkowane do skrzyń biegów. Metalurgia proszków polega na wytworzeniu proszku, jego uformowaniu, spiekaniu i następnie obróbce wykańczającej, na przykład obróbce cieplnej. Klasycznym sposobem formowania jest prasowanie jednoosiowe w matrycy zamkniętej. Alternatywną metodą formowania jest formowanie wtryskowe proszku, do którego wykorzystujemy klasyczne tryskarki do tworzyw termoplastycznych. Wcześniej proszek mieszamy z polimerem termoplastycznym, który stanowi lepiszcze tej, tej gęsy polimerowo-proszkowej. Następnie po formowaniu wtryskowym lepiszcze ulega degradacji rozpuszczalnikowej bądź cieplnej i w etapie końcowym element ulega spiekaniu w wysokiej temperaturze w atmosferze ochronnej bądź w próżni. Metoda ta nadaje się do wytwarzania elementów małych o skomplikowanych kształtach. Pierwsze produkty, które zostały wprowadzone w Europie, to zaczepy ortodontyczne, które cechują się skomplikowanym kształtem i małym rozmiarem. W ramach wspartej przez Centrum Inkubacji i Transferu Technologii Politechniki Śląskiej pracy przedwdrożeniowej zajmuję się obecnie z moim zespołem autorskim rozwiązaniem dotyczącym nakładania na powierzchni komercyjnych stali narzędziowych warstw odpornych na korozję i jednocześnie na zużycie ścierne przez wstępne formowanie i spiekanie proszków z wykorzystaniem ewentualnej obróbki ubytkowej i cieplnej. Wytwarzając wymienione warstwy na stalach do ulepszania cieplnego, otrzymujemy materiał inżynierski charakteryzujący się niekomplementarnymi własnościami, trudnymi do połączenia, to jest ciągliwym rdzeniem oraz powierzchnią o wysokiej odporności na zużycie ścierne i korozję. Technologia wytwarzania warstw powierzchniowych polega na doborze odpowiedniego lepiszcza oraz jego udziału w stosunku do zastosowanego proszku stali z dodatkami węglikotwórczymi, homogenizacji gęsty polimerowo-proszkowej, pokrywaniu obrabianej powierzchni stali komercyjnej, degradacji lepiszcza, spiekaniu i ewentualnej obróbki cieplnej. Zaproponowana metoda stanowi alternatywny sposób regeneracji powierzchni narzędzi dla metod napawania i natryskiwania cieplnego, które wymagają dużych nakładów inwestycyjnych. Proponowana technologia nadaje się do nakładania warstw na małe elementy o skomplikowanych kształtach i rozbudowanej lub trudno dostępnej powierzchni. Lepsza przyczepność, twardość i odporność na zużycie ścierne nakładanych warstw wierzchnich w porównaniu do innych metod pozwala na szeroki wachlarz zastosowań przemysłowych.